Cześć, z tej strony Wasza Anna, witam Was na kanale AnnaWTerrarium. W dzisiejszym odcinku dość nietypowo witam Was spod terrarium mojej goniosomy namorzynowej i obok tych malutkich pojemniczków, w których znajdują się malutkie domki z malutkimi basenikami i które są zamieszkiwane przez temat dzisiejszego odcinka. Tak, moi drodzy, wykluły się. Tutaj znajdują się malutkie wężyki zbożowe, które wykluły się u nas na hodowli i w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam je pokazać. Jak trzymać takie nowonarodzone maluszki? Nowonarodzone maluszki umieszczamy w dosyć małym pojemniku, nie mogą mieć zbyt dużo miejsca, bo wtedy nie będą chciały nam jeść. Muszą w swoim pojemniku czuć się po prostu bezpiecznie, więc nie mogą mieć zbyt dużej przestrzeni. Gdy taki nowonarodzony maluszek wyjdzie z jajka, najpierw czekamy, aż przejdzie swoją pierwszą wylinkę i wtedy możemy go nakarmić. Generalnie chciałam zrobić taki duży unboxing tych maluchów z inkubatora. Chciałam je wyciągać z inkubatora i Wam pokazywać, co się wykluło z jakiego jajka. Niestety mój plan się nie udał, bo maluchy kluły się w dosyć dużych odstępach czasu, kilkudniowych, więc część już szykowała się do swoich pierwszych wylinek, a część jeszcze była w jajach, więc już stopniowo przekładałam te maluchy do nowych pojemników. W tym momencie już wszystkie są po swojej pierwszej wylince. Tak wygląda wylinka takiego maluszka i część z nich jest już po swoim pierwszym karmieniu. Ze względu na to, że takie maluszki jedzą co około 3 dni, to niektóre z nich są już po swoim nawet drugim lub trzecim karmieniu. Jak wygląda pierwszy domek takiego nowonarodzonego maluszka? Moi drodzy, jest to niewielkich rozmiarów pojemnik. Ten akurat ma 29 na 19 na 13 cm. W tym pojemniku powinien znaleźć się substrat. Ja jako substrat używam Aspen i Chipsy Ultra. Są to bezpieczne podłoża i możemy naszego wężyka karmić bezpośrednio w tym pojemniku. Nie musimy go stresować przekładaniem. Musimy zwrócić uwagę na to, żeby nasz pojemnik miał wentylację boczną i wentylację górną. Zwróćcie uwagę na to, żeby wentylacja nie miała zbyt dużych dziurek, żeby nasz wężyk nie mógł się przez nie wydostać na zewnątrz. Warto zwrócić też uwagę na to, żeby nasz pojemnik był zamykany na klipsy. W naszym pojemniczku powinien znaleźć się domek i basenik z wodą. Basenik na tyle duży, żeby nasz wężyk mógł się w nim zmieścić. Oczywiście te maluszki są tak malutkie, że takie małe miseczki na sos wystarczą. Tak. U mnie domki to są połówki doniczek plastikowych i naprawdę te doniczki świetnie się sprawdzają jako domki.
Ważne jest, żebyście zwrócili uwagę, czy w doniczce te dziury na dole nie są zbyt duże. Jeżeli są zbyt duże, wężyk może próbować się przez nie przeciskać, a jeżeli będzie próbował się przeciskać, to może też się tam zablokować. I wtedy będzie problem, będzie trzeba przecinać tą doniczkę, żeby uratować naszego wężyka, żeby po prostu calutki się nie pociachał przez te dziury. Więc zwróćcie uwagę na to, żeby były tutaj drobne dziurki, bo widziałam, że są też doniczki właśnie z takimi dużymi dziurkami, gdzie zmieści się mały palec, przynajmniej mój, nie każdego. Ale taki maluszek, wężyk bez problemu mógłby się próbować przeciskać przez taką dziurę, więc zwróćcie uwagę na to, żeby te dziurki były malutkie, żeby tutaj nie było dużych dziur w spodzie tej doniczki, nie na tyle duże, żeby wężyk mógł się przez nie przeciskać. Taka doniczka jest oczywiście też dosyć higieniczna, bo tutaj nie ma za bardzo jakichś elementów, w których mógłby się trzymać brud. Dosyć łatwo jest ją wyczyścić, umyć, wysuszyć. No i oczywiście też takie doniczki są tanie i z jednej doniczki macie dwa domki. Jeżeli macie takie domki przypominające jakieś skały, kamienie i tak dalej, je dosyć ciężko jest wyczyścić, no i koszt takiego domku też jest dosyć wysoki, a oczywiście nasz wężyk, taki maluszek, dosyć szybko rośnie, więc dosyć często musimy mu zmieniać ten domek, bo już jeden jest za mały i trzeba kupić duży, więc po prostu ja osobiście uważam, że nie opłaca się kupować takich malutkich domków, które są jakoś rzeźbione, stylizowane na kamienie czy na skały, bo po prostu koszt takiego domka jest wysoki, ciężko jest taki domek wyczyścić i dosyć szybko musimy go wymienić na nowy. Tutaj jest przyczepiona mata grzewcza na całej długości i po prostu te wszystkie pojemniczki są ułożone wzdłuż tej maty grzewczej. Do maty grzewczej oczywiście jest podłączony termostat, który dba o to, żeby miały idealną temperaturę. Są ułożone tak, że domki mają z jednej strony, ze strony ogrzewania, a miseczki z wodą mają ze strony przeciwnej, żeby te miseczki z wodą za szybko im się nie przesuszały i żeby też nie robiła im się wewnątrz parówka. Zwróćcie na to uwagę, jeżeli kupicie takiego malutkiego wężyka i będziecie mu szykować miejsce, żeby się nie pogubić z tymi wszystkimi maluchami. Zawsze przyklejam do każdego pojemnika taką kartkę. Tutaj jest miesiąc narodzin, odmiana kolorystyczna wężyka, daty wylinek i daty karmienia.
Przyklejam je do pojemniczków i w ten sposób nie pogubię się. Wiem, kiedy który wężyk zjadł, którego należy nakarmić, kiedy liniały i jaką mają odmianę kolorystyczną. Łącznie było 21 jaj. Niestety dwa jaja się nie udały. Wykluło się 19 pięknych, zdrowych maluszków. Rodzicami tych cudnych maluchów jest Filip i Stella. Filip jest odmiany Classic, ale posiada geny zarówno Amelanistic, jak i Anerytistic. Jest to Classic Het Anery Amel. Stella jest wizualnym Anery, ale również posiada gen Amelanistic. Jest to Anery Het Amel. Dzięki temu z połączenia tej dwójki wyszły cudne maluchy w kilku pięknych kolorach. Ogólnie ja już widziałam te maluchy, ale przekładałam je stopniowo. Też wiadomo, wyciągałam wylinki i niektóre już karmiłam. Ale nie miałam takiego momentu, żebym sprawdziła dokładnie, ile jakich maluchów się urodziło. Także dzisiaj czuję się trochę, jakbym otwierała Kinder Niespodzianki. Razem sprawdzimy dokładnie, ile jakich maluchów mamy. Myślę, że nie będę ich wszystkich wyciągać na ręce, żeby ich niepotrzebnie nie stresować, tylko pokażę Wam je wszystkie w pojemniczkach. Po prostu zajrzymy sobie pod ich domki i zobaczymy, co tam jest. Hej, nie ma go. Musiał się gdzieś zakopać. O, jest. O, klasyczek. Jejku, jaki piękny odcień pomarańczy. Śliczny, malutki klasyczek. Pudełko numer 2. O, też klasyczek. Bardzo podobny, jeżeli chodzi o kolory. Śliczny, malutki klasyk. Pudełko numer 3. O, i tutaj znajduje się Snow. Czyli mamy wizualne połączenie Amel i Anery. Ma oba te geny wizualne i wyszedł mały Snow. Taki różowy. Cudo. Pojemnik numer 4. Co to będzie? O, kolejny malutki Snow. Cudo. Tutaj ma ciemne na brzuszku, bo jeżeli wężyk ma bardzo jasne kolory, to prześwitują mu wnętrzności. Ten maluch wczoraj jadł i prześwitują mu po prostu te myszki, które wczoraj, znaczy myszka jedna.
Ta jedna myszka, którą zjadł, mu tutaj prześwituje. Następny pojemnik, co tu się znajduje? O, kolejny snow. Ten jest bardzo podobny do tego pierwszego. Bardzo podobny, jak brat bliźniak. Co jest w następnym? Klasyczek, ale zupełnie inaczej ubarwiony niż dwa pozostałe. Ten ma więcej brązu, jest jasno-brązowy. Tamte były bardzo ciemnobrązowe. Ten brąz był prawie czarny, a ten ma takie jasne. Okej. Następny pojemnik. Co tu mamy? I następny klasik, również ciemny. Następny, co my tutaj mamy? Również bardzo ciemny klasyk. Co tutaj jest? O, mamy pierwszego anery. Ej, maluchu, gdzie ty uciekasz? Mamy pierwszego anery. Anery het amel. Śliczny. Co tu będzie? Co to będzie? Co to będzie? Kolejny anery. Śliczny. Bardzo podobny do poprzedniego. Następny pojemnik. I co tu mamy? Następny anery. O wow, ten ma piękny kontrast. Prześliczny jest. Hej, maluchu. I kolejne anery. O, ten ma ładny wzór na główce. 10 pojemników już za nami, więc już przekroczyliśmy ponad połowę. Co tutaj jest? Wow, jaki śliczny klasyk. Piękny. Bardzo ciemny, z pięknym kontrastem tej pomarańczy. Śliczna mordka. Idealny. Hej, maluszku. O, kolejny śliczny snow. Jeny, one są tak landrynkowe. Cudo. Co my tutaj mamy? Jest kolejny anery.
Śliczny. O, jest, w końcu jeden amelanistik. Piękny czerwono-pomarańczowo-żółty kolor. Odważny maluch. Zobaczmy, co jest w tym pojemniku jeszcze. I mamy klasyka kolejnego. Kolejny śliczny klasyk. I jest klasyczek. Następny klasyczek, troszeczkę w jaśniejszych kolorach. Kolejny klasyk, troszkę w jaśniejszych kolorach. Co my tutaj mamy? O, też klasyczek i ten jest taki bardzo jaśniutki. Śliczny. I jakie ma serduszko na główce. Cudo. To już wszystkie maluchy są przecudowne. Czułam się trochę jak w takim sklepie z cukierkami, rozpakowując te maluszki. Są po prostu przesłodkie. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie proszę łapkę w górę. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, który z tych maluchów podobał Wam się najbardziej i dlaczego. Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję, do zobaczenia.
I'm so hungry, so hungry. I'm very, very hungry. I'm so hungry, so hungry. I'm very, very hungry. I want something I can munch or something.